Witajcie, ja jestem Konrad, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Resident Evil dwa. Przepraszam, że witam was w tym tle, zapomniałem włączyć gry. O, no i lecimy. Poprzednio, jak pamiętacie, tutaj sobie skończyliśmy, że zapisaliśmy grę. I mamy te znaleźć te trzy, wiecie, te trzy kółeczka takie. Tutaj wzięliśmy tą książkę, dobra, ja już nie pamiętam, bo to dawno nagrywałem. Dobra. Musimy, z tego co teraz wiem, otwierać wszystkie drzwi na, te, na klucz, na klucz pik, ale teraz najpierw jeszcze idziemy do biblioteki, zobaczyć, bo pewnie coś tam ominęliśmy, nawet na pewno. O, nawet sprawdzę, no widzicie, biblioteka jest oznaczona na czerwono, czyli nie zdobyliśmy tam wszystkiego. Otwieramy drzwi, tutaj oczywiście. Najgorsze jest to, że w bibliotece... Dobra, w bibliotece, wiecie co? Pozabijamy wszystkich.
What the hell?
Będą takie miejsca.
Shit.
Czy się tak wykrzywiasz? Dobra, nie wstaję. No nie, już wstałeś.
Jesus.
O, wstaję. Szybko nogę mu obciąć. Dobra. Udało się. Ty już spokojniej. Noga obcięta. <laughs> Najbardziej lubię obcinać nogi, bo wtedy oni, no właśnie, tak pełzną. I są dużo wolniejsi. O, ale coś my tu mamy, czy mi się tylko zdaje? Czekajcie, bo tu naprawdę jest tyle książek porzuconych, że ja nie wiem, gdzie jest... O! Tu jest chyba nóż kolejny. Dobra, ale temu najpierw obetnę nogę. Dobra. Noga obcięta. I mamy drugi nóż. Na razie jeszcze z tego pierwszego będę korzystał. No i mamy tu przejście. Chyba tu wcześniej nie byłem. Tak, tu wcześniej nie byłem. I mamy tym razem to z jednorożcem, czyli okazuje się, że już tylko nam zostanie tamto, gdzie trzeba podłożyć C cztery. Okej, no to sprawdźmy sobie teraz. Co, i co tutaj trzeba było jakby dać?
Czekajcie, gdzie jest to? Wiecie, o co mi chodzi. O, notatnik funkcjonariusza, no właśnie. I tutaj jest ryby, kra, ra, rak. Nie, nie rak, co ja gadam, skorpion. Ryby, skorpion, buteleczka. Ryby, skorpion, buteleczka. O. I oczywiście zdobyliśmy punkt. Czyli teraz to i będziemy wracać do głównego holu. Czekajcie, ja tędy przyszedłem? Nie, tu jest zamknięte, czyli ja przyszedłem inną drogą. Nie wiem, czy ja to chcę brać. Wezmę, bo chyba tam mam w skrzyni proch strzelniczy, jak nie mam to. Ten położę do skrzyni, o kurde, jak mnie przestraszyłeś. Zombie, nie rób tak więcej. Jeszcze za chwilę wejdę na górę, tylko sprawdzę. Tu na dole jeszcze coś jest. A, bo chyba te. Tutaj coś jest potrzebne, nie wiem co. Nie wiem. A, tu można przesuwać. A, to ciekawe. O, naboje mamy. Dobra, tu nic nie ma. Jeszcze tu za tym coś może być. Okej, nie ma nic. Tu możemy iść. <laughs> O, jak chodzi sobie biedny zombie. Czekajcie, coś tu jeszcze jest? Nie, nie ma nic. Czyli nie wiem, po co będzie tamto. To jest lewarek, to się nazywa. Nie wiem, do czego to ma służyć. Dobra, o, ho, ho, tu mamy przejście dalej. Tylko że czemu nie mogę tu? Nie mogę tu iść, nie wiem czemu. Ale czekajcie, bo i tak drugą stroną tu się dostanę przecież. Idziemy. Wow! Aż mi ścięła się gra. Co jest? Spadłem. Czy jednak tędy się nie dostaniemy? Dobra, to ja teraz wracam. Tu i po pierwsze tutaj do tej rzeźby daję te kółeczko jakby. Ja to kółeczko nazywam, ale to się chyba medalion nazywa, z tego co pamiętam. Tak, medalion. To dobra, będę mówił poprawną nazwę. Medalion z jednorożcem. O, i coś dalej się otwiera. I tylko jedno i otworzy się całe przejście. Jestem ciekawy, co tam będzie. Heh.
Ja nawet wiem, gdzie jest to jedno, tylko że nie wiem, jak się tam dostać jeszcze. No, C cztery trzeba zdobyć. Okej, zapiszemy tu grę i... Tak, ja miałem proch strzelniczy, dobrze myślałem. Po pierwsze, połączymy sobie to. Połącz z tym. Tu. Przechowaj. I chyba tak zostanie. Na razie. Dobra. Teraz lecimy, gdzie były jeszcze przejścia na ten klucz. Na pewno przejście na ten klucz było. Ła, co ja zrobiłem? Aha. Yy, przejście na ten klucz było tu. No właśnie, w poczekalni. Ale to tutaj to ja muszę iść. Ale w takich, wiecie, przejściach innych, no jakby nie tam, gdzie mam iść. Mm, tu drzwi z łańcuchem, to nie przejdę tędy. Tu nic nie ma, jeśli chodzi, jeśli z tego, co mi się wydaje. Może się okazać, że nigdzie nie ma. No i nigdzie nie ma, hej. Serio. To dobra, to idziemy do poczekalni. Czyli tam, gdzie mamy iść i gdzie mamy się spotkać z Claire. W poprzednim odcinku się o tym dowiedzieliśmy. Dobra, no to idziemy. Czekajcie, mam porządek? No chyba tak, w miarę. Dobra, ja się tak w ogóle cieszę, że nagrywam na YouTubie. Fajnie się nagrywa. Tym bardziej takie fajne gry. <laughs> Resident Evil dwa. Mam nadzieję, że poprzednie odcinki wam się spodobały. Dobra, otwieramy te drzwi, pik. I co teraz? Artrum. To pójdźmy do Artrum. Coś my tu mamy. <gasps> Karta magnetyczna. Strzelbę będziemy mogli wziąć, czyli jest w innym miejscu niż tam. O sztuce. Czerwony kamień. Rubin, który oczarował Edwarda, zwanego Czarnym Księciem, perła, która przywiodła do zguby królową Nilu, diament, który zaprowadził na szafot królową. Opowieści o niezwykłej fascynacji klejnotami można by mnożyć bez końca. Ten tajemniczy czerwony kamień jest po prostu kolejnym z nich. Jest w przypadku innych klejnotów nie wiadomo skąd pochodzi. Nie, jak w przypadku innych klejnotów nie wiadomo skąd pochodzi. Podobno zdo zdobił kiedyś szka szkatułę na biżuterię pewnej szlachcianki, a nawet został podarowany mądremu królowi. Tej jesieni kamień od dawna spowity legendą zostaje wystawiony na aukcji, która z pewnością przyciągnie wielu zainteresowanych.
Zważ jednak, drogi czytelniku, że warto zachować rozwagę, gdyż cień pięknego przedmiotu skrywa okropności. Ten klejnot zmienia, zmienia, zmieniał kochających swych poddanych władców w despotów straszniejszych od Kaliguli. Działo się tak dlatego, że klejnoty są skąpane we krwi, które wzburzały, które wzburzały swym blaskiem w sercach ludzi, gdziekolwiek się pojawiały. Okej. Czyli lecimy, czyli o jakimś klejnocie. I to jest chyba ten klejnot, z tego co mi się wydaje, bo czerwony. O, i mu trzeba dać tą rękę, tak? To śmieszne. No. No i co? O, rzeczywiście, czyli to było ostatnie te, tu mogę to wyrzucić, ten klucz, pik. Czyli, że to były wszystkie rzeczywiście drzwi na klucz pik. Dobra. Co ja tu mam zrobić? A, chyba wiem. Był ten obrazek na tym. Pamiętacie? Z tą rzeźbą był obrazek na tym. Nie wiem, czy ja nie mam połączyć tej książki z tym. Tak. Dobrze pamiętałem. Bo tam było, że był właśnie ten posąg, tylko że z ręką, z książką. Zobaczymy, co teraz się stanie. No, o to chodziło chyba. I dostaniemy może ten klejnot, co on w ogóle jakąś, co to w ogóle jest? Jakiś czarodziejski coś, nie wiem. Jakaś różdżka, co to może być? No berło, no berło, no dobra, berło. Obejrzyj. Mogę jakoś wyjąć ten... O, spacja. Tak, mogę wyjąć ten klejnot. Wartościowy klejnot. Okej. To my teraz wracamy do głównego holu. Chyba że coś tu jeszcze jest. Nie ma tu nic. Wracamy do głównego holu i to miejsce zwiedzimy dalej później. Na razie wracamy, bo nie dość, że teraz będę chciał tutaj otworzyć sobie ten shotgun, wiecie. Strzelbę otworzyć sobie to przejście z tą strzelbą, to jeszcze tutaj chciałbym dać ten klejnot do skrzyni. Bo nie wiem, czy on mi się tu... Pewnie mi się nie przyda zaraz. Więc dobra. Po pierwsze, zapisujemy. Po drugie, chowamy do skrzyni klejnot. Po trzecie, idziemy. W sumie tamtędy będzie szybciej. Do tutaj tego pokoju. Wiecie jakiego? O ja, wstałeś, ale to nie chce mi się ciebie pokonywać. Nie chcę tracić naboi. Ile mam naboi? No dużo, ale i tak nie chcę ich tracić. O właśnie. Co to było? Co jest? Jakiś zombiak chyba był. Dobra, i idziemy na koniec. Odpalamy tutaj sobie to. Weapons.
Bierzemy, otwieramy. Bierzemy naboje do shotguna. Bierzemy shotguna. I on będzie jako czwórka. Teraz go przeładowywujemy. I jak najszybciej zmieniamy na pistolet, bo no, nie będę miał teraz shotguna. Shotguna chyba też odłożę do skrzyni, chociaż się trochę boję, że za niedługo może nas spotkać jakiś mocniejszy przeciwnik, jak nam dają tą kartę. Tego się trochę boję, że zaraz spotkamy tych. Muszę też pamiętać o tej notatce, że są te lizacze, wiecie, co one, że trzeba przy nim ich bardzo wolno chodzić. Pamiętacie? Było coś takiego. Dobra, nie no, nie będę drugi raz zapisywał. Odłożę to na razie. Jak będzie potężny przeciwnik, to pewnie tam będzie niedaleko gdzieś checkpoint i po prostu wrócę. Albo no jakoś to na razie nie ma jeszcze żadnego wielkiego jakiegoś przeciwnika, więc spokojnie, na razie. Dobra. Idziemy sobie tu. Otwieramy te drzwi. Czy ja w ogóle porządek zrobiłem? Porządek zrobiłem. Tu mamy przejście i tu. Tu mamy te do desek, ale nie chcę. Okej, tu jest zamknięte. Tu jest potrzebna jakaś taka dźwignia, czy coś takiego widzicie tu na dole. Dobra. My teraz idziemy tu. O, jakiś helikopter. Co jest? Czekajcie. O, coś się rozwaliło. Czy dobrze słyszałem? I w ogóle nasz nawet bohater się tak potrząsł trochę. Tu mogę wyjść na zewnątrz. Dobra, podniosę to. Ale to jeszcze najpierw sprawdzę tu, zanim wyjdę na zewnątrz. Fire. Wow, rzeczywiście, helikopter. Helikopter tu się pojawił. To problem, czyli musimy wyjść na zewnątrz, ale to fajnie, bo uciekniemy jednak tym przejściem w takim razie. Wow, masakra. Hej?
Leon?
O! Chyba poznaję głos.
Claire!
Tak, Claire.
Hold on! I'll be right there!
Okay!
O, fajnie, Claire. Przyjaciółkę spotkaliśmy. Wow, czemu to się tak nagle zaczęło palić? Hmm, zamknięte.
Claire! It's so nice to see you.
How are you doing? That helicopter just came out of nowhere.
Yeah, I'm in one piece.
I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets?
Uh, unfortunately, no.
Mm.
Hm, klucza.
But how are you doing?
You know, just surviving.
It's good.
Yeah.
Any luck with your brother?
No, not yet.
Claire, don't lose hope.
Na razie nic. Szkoda.
I'm sure we're gonna find him.
Później będziemy nią grali. Wow! Jeszcze się bardziej podpalił ten helikopter.
Damn it.
Super.
You know what that means.
Yeah.
Fucking helikopter.
About our time.
O nie.
Claire, I think you should go.
Don't worry about me, Leon.
Nie chciałbym być teraz tobą.
You take care of yourself.
Oj, oj, oj.
Claire, you need to go.
Ile zombiaków cię atakuje?
Now!
Okay, let's get through this.
U, bardzo sporo.
Both of us.
Tam jest. Dobra. To my lecimy dalej. Tutaj atakują.
Uh, Marvin, I've got a situation here.
Marvin, mamy problem.
I'm surrounded by zombies.
Aha, to my.
Marvin, do you copy? Marvin!
O nie, o nie. Boję się. Nie, proszę nie. Nie mówcie, że on. Wiecie co. Bo jak zombie ukąsi, to y, ugryzie, to wiecie, co się stanie później. Chyba. Narzędzie skr- O, czyli to jest ten, do przecinania łańcuchów. To fajnie, to użyjemy sobie. I gdzie były potrzebne do, do przecinania łańcuchów? Czekajcie. M? Tu nie wiem, to jest jakieś... A, bo my tu wracamy. Okej, ale ciekawe, co jest tu. Bo jakoś nie sprawdziłem, czy jest otwarte. I te drzwi też nie sprawdziłem, czy jest otwarte, ale są zamknięte. Dobra, chodźmy. To te drzwi. A, te są na łańcuch. No to rozwalamy tutaj. Dobra. To możemy iść do tego pokoju. Wow, biuro kolejne. Oj. Nie! Nie ma tu nic. Nie mam. Zanim jeszcze on wyjdzie, to wezmę te naboje. Kurde, dużo naboi tu jest. Czy ziele chcę brać? Dobra, wezmę. I połączę z tym. Dobra. Granat, nie wiem po co mi będzie. No. Okej, ale... Albo nim rzucę w sumie. Yy. Wiecie co? Ja nim za chwilę rzucę. Czekaj. Cię nie. Ja chcę to dać do ekwipunku. Wyposaż. <gasps> Okrągła rączka, ona będzie tam na górze potrzebna. Wydajny proch, no nie, nie mam już, nie chcę już tego brać, bo mam tylko jedno miejsce.
Son of a bitch.
Jest! Widzicie, tak mu uciekłem. Słuchajcie, teraz, aha, i automatycznie mi to dodało do ekwipunku. Kurde, ile to jest zombiaków. A ja nie chcę marnować niepotrzebnie naboi. Co my tu mamy? Oj, tego to nie chcę brać.
Ła! Kurde! Bo ja tu... No właśnie. Część elektryczna. Ona była tam potrzebna. Czy to nie było po tej stronie już? Tak, to było po tej stronie potrzebne. Dobrze pamiętałem. Używamy, co teraz się stało. Oj, oj, oj. A, to się po prostu całe otworzyło. Okej, to teraz jest większa szansa, że mi tu zombiaki wejdą. Jeszcze lepiej. <laughs> Dobra, ale jak wróciliśmy już, to ja tu zapiszę grę. I uwaga, teraz co zrobić? Muszę iść tam na górę. Dowiecie. Do tamtego miejsca. A, a po drodze mnie czeka ten jeden pokój taki przed wejściem na górę i chyba tam zapiszemy grę i zakończymy ten odcinek. Dobra, no. Taki mam plan. Tutaj ten zombiak ciągle niezabity. Bo już dziewiętnaście minut odcinek trwa, ja takie dwudziestominutowe chcę odcinki robić. Wow. Około. Hmm, ten tu nadal próbuje się dobić. No właśnie, i to tu było. To myślę, że to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak gra wam się podoba, jeśli mi się uda je włączyć oczywiście. Teraz gdzie by co schować? To na pewno schowam. I chyba tyle. Chociaż nie, jeszcze to. I teraz to damy tu, to damy tu. Dobra. A ja się z wami żegnam. Zapisujemy grę tutaj. Pyk. Zapisz. No i cześć!